Zanim to się przetworzy, to wiesz, to też trochę minie.
No pięć minut.
Możesz teraz przygotować swój kanał na, do transmisji na żywo.
Uuu.
Hurra! I kiedy to się załaduje? Kto mi, kto mi powie?
Brawa.
Kemot, nie rób tak, już jesteś pewnie na wizji. Tylko że ty na, nadal tego nie wiesz.
Aha. <laughs> Nikt o tym nie wie, dopiero się wszyscy dowiedzieli.
Dopiero się wszyscy dowiedzą za cztery, trzy, dwa, jeden, zero. Kurczę, nie, jeszcze. Dobra, jeszcze trwa odliczanie. osiemnaście, siedemnaście, szesnaście, piętnaście, czternaście, trzynaście, dwanaście.
Ach, to napięcie, Kamil, jak ty je budujesz.
O, jest! O, ładuje się. Hurra, jesteśmy. Działa.
To dzień dobry, to zapraszam ciebie do mnie.
Zapraszam ciebie do mnie, a ja ciebie do mnie.
A jeszcze tak nadmienię, bo nie wiem, nikt raczej tego nie powiedział, że jeszcze jest z nami W W, ale no w sumie no, mówię właśnie, że
Ja siedzę cichutko i udaję, że mnie nie ma.
i udawaj, że, że masz w pokoju stado słoni.
No.
Zostaw moje stado słoni w spokoju.
No ale ja mu
To
Pasą się spokojnie.
nic nie robię. <laughs> Póki co.
Gdzie, gdzie ten Kemot się ukrył?
Jak się rozbrykają, no to wiesz, może być słabo.
I?
Tu się Kemot ukrył. Jak się słonie rozbrykają?
Boże, ty, ty żeś, Kamil, bo <laughs> ty żeś zaczął live'a niby i mówisz, że trzy, dwa, jeden, zero, a jeszcze nie, a to wszystko już poszło.
No widzisz? Kurczę, no tak to czasami bywa. Kiedy facet ma zapłon. Aha, super, ja swojego live'a oglądam w H D, jakby ktoś chciał wiedzieć.
Mm. Ach, ten internet.
Ach, ten internet, o ja.
O mamo.
Ja zru.
Nie chcę nic mówić, ale mi się zamroził ten wasz live. <laughs>
No ja nie chcę nic mówić, ale Kamil, u mnie wy-, wyskoczyłeś z, z tego, z podziemi.
A to ja wiem. <laughs> Wiem, też to widziałem.
Wyskoczyłeś z podziemi, zalewitowałeś i upa-, odpadłeś na dno.
No nie, ten ma Veneno, a ja będę miał lagi. Co nie, bo to Rivals.
O Jezu. Lagi są i to okropne.
A i ty hostujesz.
To ja za chwilę po prostu wyłączę live'a i tyle. Najwyżej jak jakieś komentarze.
No chyba to będzie najlepszy sposób, wiesz?
Tak, bo po prostu Rivals...
Najwyżej będę wam czytać komentarze.
No właśnie chciałem to powiedzieć.
No to przecież możesz zatrzymać live'a. No to ci...
Ale i tak komentarze będą się ładować i będą przez to lagi, a ja w tym momencie potrzebuję full neta, żeby to jakoś uciągnąć.
No widzisz.
Moje chłopaki mają futerko i wąsy. I ogony.
Dobra, teraz nie wiem, o czym chodzi.
Który Boże, Kamil, trzeba było się
O moich szczurach
A.
domyśleć.
<laughs> mówię.
Nawet ja się domyśliłem.
O, kol...
Nawet na Facebooku zamieściłam zdjęcie.
O, super. O, wow.
Kamil, powiem ci, to na pewno nie mówiła o Zecie.
No nie wiem. Kurde, jakie te lagi, cholera jasna.
No wiesz, generalnie gdybym kiedykolwiek mówiła o Zecie, to nie w liczbie mnogiej.
No i nie powiedziałabyś, że...
Ani ze mną, ani z nim jeszcze tak źle nie jest, żeby...
I że ma futerko.
No, że ma futerko. To już miało co najmniej dziwnie.
Trafi cię?
Zdecydowanie trzeba zmniejszyć ten.
No nie trafi. Będzie podwójna zabawa?
Nie wiem, czy ty się cieszysz, czy ty... No, bo jednak trochę właśnie.
Lagi! Pierwsze streamowanie i lagi.
To wiesz, co ja ci mogę powiedzieć?
No.
Żywopłot.
Wiesz co ja ci mogę powiedzieć? Nie w Full H D.
No przecież sam się podjarałeś tym Full H D, to nie wiem po co ci one potrzebne, jak czterysta osiemdziesiąt p starczy.
Może dla ciebie.
A siedemset dwadzieścia p starczy. tysiąc osiemdziesiąt p jest dla tych, którzy mają zarąbisty internet i procesor, który to wszystko ciągnie.
I YouTube, który się nie pierdoli, dodaj.
A, no YouTube ma ostatnio czkawkę.
Bo wprowadza nowy wygląd strony głównej i playlist i w ogóle.
E, nie, bo YouTube w tej chwili przetwarza te wszystkie sprawdzanie treści, które wprowadził dla partnerów, wobec czego jest teraz zajęty
Czymś innym.
robieniem ludziom kuku.
Ściąganiem swojego.
Robieniem ludziom kuku. Nie, to nie swojego, tylko... Bo to nie YouTube na tym zgarnia hajs w tym momencie, znaczy na każdej reklamie, bez względu na wszystko zarabia YouTube, to wiadomo.
No tak.
Oni pięć i pół miliarda dolarów zarobili w ciągu jednego roku na YouTubie.
Wow.
Google. No.
No tak. Mogłem się domyślić, to się tak skończy.
Co, już ciebie zatrzymali?
No taki tam, nie wiem czy znasz. <laughs>
Dałeś się, naprawdę Kemot, dałeś się.
Tak, miałem krytyczny jeden hit i zdycham.
Dałeś Kemot laga.
Nie, ja wyłączam w tym momencie live'a, proszę państwa.
To właśnie, Kemo, tutaj cię
Dobrze, mamo, dziękuję, że mnie poprawiasz.
ten Veneno, ponoć mówiłeś, że go nie kupisz.
No. Koniec końców stwierdziłem, że jest ładniejszy od Enzo i kupiłem.
<laughs>
Bo jednak Enzo to jest dopiero brzydkie.
No to Kuba, masz swoją odpowiedź, dlaczego Kemot kupił Veneno.
Bo Kamil mówi, że, że Enzo jest najszybsze. A ja tak mówię, haha, nie, tym czymś nie będziemy jeździć, bo to jest brzydkie.
Wygląd to nie wszystko.
No niestety, w moim przypadku wygląd to dużo.
Bardzo często...
Jeżeli chodzi o samochody.
E, jeśli chodzi o samochody, Kemot, to zwróć uwagę na to, że ja nigdy bym nie powiedziała, że Bugatti jest ładne.
No, fajnie.
Mnie ten samochód w ogóle nie podoba.
Ha!
Ja nie mówię, że Bugatti jest mis piękności, ale po prostu szybkie.
E, I mówisz, że w samochodach liczy się wygląd.
No.
Ha, ha, ha.
No dobra, ale powiem tak, na Bugatti da się patrzeć, o.
Na Enzo też.
Nie.
Tak.
Camaro mogę pożreć wzrokiem, to prawda, ale no sorry, nie Enzo.
Dajcie znać, yy, jak, jak to się tam streamuje większa liczba lud-, ludu.
Program Need for Speed Rivals przestał działać. Ty, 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 ty.
Ups. <laughs>
Ups, będzie migracja hostów.
Ups, co ty?
Ale ja jeszcze migracji hostów nie mam.
Takie lagi.
<laughs>
<laughs>
Wiesz co, ja nadal jadę.
No to jedź, bo może to naprawili w jakim to właśnie w tym patchu.
No dobra. W-, w-, właśnie nie.
No jej.
<clears throat>
E, tutaj odbywają się protesty, że nieprawda, Enzo nie jest najszybsze. Podpisano Kuba trzy.
Jak to, to nikt nie mówi, że ono nie jest najszybsze, ale jest najlepsze.
Uuu, to do...
No właśnie. Nie jest najszybsze, jest najszyb-, najlepsze. Mateusz jest, a tego nie zapraszasz.
Jezus.
Się dołączę do grania.
Kamil wychodzi z założenia, że cokolwiek jest ktoś gdzieś, to ja muszę to wszystko załatwić.
A, no nie?
No nie.
Jak to nie? Najbardziej zrównoważony jest Sławek oraz Berlinetta. Berlinetta się zgodzę, ale szczerze Enzo mi się bardziej podoba. E, osiągami. Bo Berlinetta ma trochę za małą tą chyba prędkość maksymalną. No. Takie jest moje zdanie. To mówię ja. No. <laughs>
Niestety, jeżeli chcesz, to Mateusz może wbić, ale um, <laughs> będzie to wyglądało tak, że będziesz mówić jak do ściany, bo nie ma mikrofonu.
O, dlaczego nie ma?
No, nie, nie wiem, czemu nie ma, nie wnikam, ale mówię ci jak jest.
Nie wnikasz. Kurde. Kto teraz będzie hostem? Trwa losowanie hostów. Hostem jest Damian. Życzę mijemnych, m-, przyjemnych lagów.
Okej.
Jeszcze większych lagów niż zwykle.
Ach, te live'y.
I P, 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 P. Już czytaliście ten, ten komentarz a propos jakich youtuberów oglądacie?
Żadnych, nie mam na to czasu.
<laughs> Dobra, to mimo, że W W przeczytać, to chętnie odpowiem w takim bądź razie.
No właśnie ci odczytałam, jakich
No to <laughs> przeczytałam przed
A,
youtuberów
chwilą,
no
oglądacie.
głąbie.
dobra, no to jest. Ostatnio wymieniałem na tym, na Asku, więc to sprawdzę i przeczytam, bo po prostu
<laughs> Tu się odbywa migracja hostów, a Kemot będzie szukał odpowiedzi na pytanie,
<clears throat> już zapomniałem.
Nie, już się skończyła, a on idzie sobie szukać.
które już...
Już znalazłem, proszę ja ciebie. Kupson, Gabu, Duc, Madzia, Kina, W W Z i dużo, dużo.
I dużo, dużo szczególnie.
Dużo, dużo?
Dużo, dużo. No jeszcze...
<laughs> Co to jest ten dużo, dużo?
Nie wiem.
Musi być strasznie sławny.
Właśnie, ja też nie wiem, kurde.
Ej, napisałbym jeszcze tego C T S G i J J-a. Ale J J-a to już w sumie nie oglądam od dwóch lat.
Tak, J J od dwóch lat ma gorączkę.
No, współczuję mu. Ja bym nie chciał tak.
To nie przeszkadza mu brać udziału w konwentach i różnych zjazdach, zlotach i innych tego typu.
Wtedy nie ma gorączki.
No nie wygląda na to, żeby miał. To jest taka, wiesz, to jest taka um, gorączka, która występuje tylko wtedy, kiedy
Gorączka sobotniej nocy.
<laughs> Saturday Night Fever. O Jezu. Tak, Kamil, nie zgadnę, to byłeś ty.
A. No, a któż by inny?
Teraz jak ci kopnę w dupę, to pożałujesz.
Ja uważaj, bo... A nie, dobra, bo ja mam lagi. No tak. Dobra, to nawet przede mnie to...
No właśnie czuję, jakie masz lagi, że za mnie się cofasz, jak jadę.
No, tak trochę dwadzieścia F P S-ów mam na streamie. Chyba będzie trzeba zrezygnować jednak trochę z tych ultra.
mm, ewentualnie nie streamować w tysiąc osiemdziesiąt p.
To jest jedyna rada, słuszna w tym momencie.
No chyba. Tylko żebym musiał zacząć kolejnego streama. Bo YouTube tego nie przemieli.
No cóż, jak się jest w pewnym, w pewnych kwestiach upośledzonym jak YouTube, no to wiesz. Tak to bywa. Eee, Marcin, tak sądzę, czy jest osoba, która nie zna T-Volta?
<laughs> Powiem tak, chciałbym nie znać.
Co to jest T-Volt?
<laughs> Wszystko sprowadza się do tego, że e, no cóż, ciężko nie wiedzieć, kim na YouTubie jest T-Volt. E, gorzej ze znaniem osobiście, tego oczywiście większość z nas, o ile nie wszyscy, nie mogą o sobie powiedzieć.
Ja poznałem osobiście, podałem rękę.
O, okej, dobra.
Kamil też chyba. Nie wiem, czy podał rękę, ale ja podałem w każdym bądź razie.
No to, no to wy znacie osobiście.
<gasps> Fame!
No. Mamo, telefon!
Te, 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 telefon... E, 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 ominąłem punkt kontrolny znowu.
Jeżeli chciałeś w tym momencie zaśpiewać piosenkę Gagi, to trochę ci nie
Ominąłem. Kamil,
No ominąłem.
wyszło.
Tak powiedziałem.
powiedziałeś ominęłem.
Nie ominąłem. Naprawdę, ominąłem.
Mm, będę musiała przesłuchać twojego live'a, jak już się zaksięguję na YouTubie.
Bo, bo ci wytknie każdy błąd.
Hmm, powiedział Kemot.
On.
Jezu, błąd, a nie błąd. Aż takim debilem nie jestem, żeby mieszać błoto z błędem.
To, to też jesteś głuchy, bo powiedziałem błąd.
No dobra, wiem, ale tak jakoś mi się dziwi. Nie, nieważne. Ja jestem głupi. Dziękuję. Skończmy temat.
Dopiero teraz Kemot odkrył Amerykę.
E, dzisiaj to już stwierdził dwa razy, więc mek.
No.
Nie. Nie on. Tak trochę. Jezu, lagi, dajcie mi spokój.
<laughs>
O dobra, tu jest kryjówka.
Akurat jeśli chodzi o ten, o streama, którego ja oglądam, jak sobie ustawiłam na siedemset dwadzieścia p, to mam gites majonez, wszystko ładnie się...
Wszystko ładnie, tylko Kamilowi brzydko.
Tak, tylko że zależy od tego... No właśnie, tylko zależy, gdzie jestem w danym miejscu.
O, teraz mam lagi.
Właśnie, bo jak jest dużo obrazków, to niestety, to niestety, ale mi się tnie. Nie, bo, bo, bo tam co, co...
Może jednak pięć tysięcy kilobitów na sekundę to troszeczkę za dużo dla tysiąc osiemdziesiąt p.
No.
Wiesz, Twitch doradza maksymalnie ustawiać na trzy tysiące pięćset.
To Twitch.
Tak, Kamila Ego nie będzie zaspokojona wtedy, nie?
Tak.
Tak, żebyś wiedział.
No, wiedziałem o tym.
Niestety, Kamil, obawiam się, że jeżeli chcesz streamować w pięć tysięcy kilobitów, to musisz zainwestować w procesor za cztery K, a nie za jeden K.
No dobra.
Internet dwieście pięćdziesiąt na dwieście.
Dobra. Zaraz ten, zaraz yy, wrócimy, tak? Bo muszę to zatrzymać od początku w ten. Uruchomić.